Kojarzy się Wam z czymś ten kształt liścia? To nie jest to ziółko, o którym myślicie. To jest cyklantera. Będzie miała śliczne, smaczne owoce. Ja najbardziej lubię je na surowo, ale nadają się też do różnych potraw takich jednogarnkowych. Pnie się jak fasola, zwabia mnóstwo zapylaczy. Naprawdę warto ją posiać. A dodatkowo śmiesznie wyglądają jej nasiona. Wyglądają, jakby to były kawałki jakiejś kory.
Tak właśnie wygląda nasionko cyklantery, zupełnie jak jakiś kawałek kory. Ja używam w celach zdrowotnych nasion i proszku zrobionego z ususzonych kawałków tego warzywa, suszonych owoców, można by powiedzieć. Jeśli chodzi o właściwości tych dwóch rzeczy, to nie będę się tutaj rozwodzić. Dam Wam link do forum, gdzie można znaleźć bardzo dużo informacji na ten temat. Takie nasionka można jeszcze teraz siać. Ja je zazwyczaj sieję w pierwszej połowie kwietnia, ale jeśli posiejecie w tym momencie, to też myślę, że jeszcze doczekacie się ładnych plonów. Tutaj jest proszek, ja go po prostu zrobiłam w ten sposób, że ususzyłam owoce, a potem zmieniłam je na pyłek. W celach kulinarnych używam owoców na świeżo, kiedy są małe w całości, albo jeśli są już właśnie takie bardziej dojrzałe, to po wydrożeniu tych nasion, które są już wtedy zbyt twarde, i albo od razu zużywam, albo sobie zamrażam. Tu jest jeszcze końcówka zbioru, który miałam wcześniej. Takie właśnie kawałeczki sobie zamroziłam i dorzucić mogę w każdej chwili do jakiejś potrawy, na przykład do leczo. Bardzo fajna, wygodna sprawa i bardzo zdrowa. Chciałam Wam też jeszcze pokazać, jak wygląda to pnącze, <laughs> no ta cała roślina. I zobaczycie zaraz na ujęciu, to jest zdjęcie trzech roślinek posadzonych obok siebie. One naprawdę się dosyć mocno rozrastają. Tutaj widać trochę kwiatki, a tu pierwsze zawiązki owoców i takie malutkie owoce są chyba najsmaczniejsze. W środku te nasionka są tak delikatne, że nie trzeba ich wyjmować. To już jest koniec sezonu. Owoców, jak rozgarnęłam liście, było mnóstwo, także zbiory są naprawdę ogromne, dlatego w tym roku wystarczy mi tylko jedna roślinka. Polecam.